Dupie z tymi włosami. Witam serdecznie. Randka z Tindera w Szczecinie. Co ty popierdala jak obudził się prawdziwy Polo. <laughs> Siemano, jadę do Szczecina dzisiaj. Tak dość spontanicznie. Wczoraj stwierdziłem, że jadę i zapakowałem się na dobrą sprawę, jakbym jechał, nie wiem, gdzieś na jakąś miesięczną wyprawę, bo myślę, że mam jakieś dziesięć kilo do zapakowane, no ale jest dron, jest laptop, będę pisał książkę w pociągu, mimo że jest to tylko godzina, jakieś tam wiadomo, baterie, aparat, yerba, butelka wody zimnej, butelka wody ciepłej, termos do yerby. Czekamy na pociąg jeszcze jakieś piętnaście minut. Wasze zdrowie. Oprócz mnie nikogo nie ma, nie wiem czy... No jest sobota, więc tam w sumie ludzie pewnie nie jeżdżą w sobotę do Szczecina, ale dopiero za piętnaście minut jest pociąg. Siemano. Jestem już w Szczecinie, nagrywałem wyjścia z pociągu, bo to ręce zajęte, tu mam wodę, to mam jakieś picie dla kumpla w drugiej torbie. Dopiero będę nagrywał, jak te wszystkie graty odstawię. Idziemy do mojego ziomka. To chyba tutaj. Tutaj, tutaj chyba. No i lipa. Jesteśmy w Chinatownie w Szczecinie. Przyszedłem sobie zjeść jakieś dobre, dobre azjatyckie jedzenie. No powiem wam tak szczerze mówiąc, za taką cenę jest naprawdę spoko. Wziąłem sobie zupę i drugie danie. Nie mówię, że to jest najlepsze jedzenie jakieś azjatyckie, jakie jadłem. Ale jest dobre. Maciek, co sądzisz? <laughs> Maciek dzisiaj nie będzie na, na wideo. Będę nagrywał yerbę i będę zadawał pytania dla Maćka. Jak ten? Jakie samopoczucie, Maćku, dzisiaj?
Coraz lepiej z minuty na
Coraz lepiej. Maciek się nie wyspał, bo dzisiaj ten, pełnia była i mówi, że, że posiedzenie Sejmu i oglądał całą noc.
Tak, po posiedzenie Sejmu było.
No ale tak się zdarza. Czekamy na, na jedzenie.
Na pierwszy rzut idzie zupa z pierogami, wonton. Ale gorąca. Z jednego talerza. To druga porcja. A później będzie, że pojechałem do Szczecina i z nikim się nie spotkałem, a tak przynajmniej jest na kamerze nagrane, że jesteśmy tu, zobacz, jesteśmy sobie w parku i tutaj zajebiście i... Jeszcze jak będziesz na miniaturze, to, to będą wyświetlenia. A i będzie tytuł Randka z Tindera.
Tak, randka Tinder. Ja jestem w ogóle tą weteranką Tindera.
Czekaj, zrobię, czekaj, zrobię zdjęcie. Dupie z tymi włosami. Witam serdecznie. Randka z Tindera w Szczecinie. Tutaj jesteśmy sobie z koleżanką na Jasnych Błoniach. Jest niesamowicie piękna pogoda i co jeszcze możemy powiedzieć ciekawego? Albo prze, prze, może przedstaw się, bo później będę dostanę zjebę, że
I roz... O nie. A mogę zareklamować swoją markę?
no możesz. To będzie...
A, albo nie, nie, bo ci wytną, jeżeli powiem pełną nazwę.
Tak?
No.
Dobra.
Więc można powiedzieć G W P w skrócie.
To będzie link, link będzie w opisie. No.
I czekaj, chciałam jeszcze powiedzieć, o czym rozmawiamy. Rozmawiamy o relacjach damsko-męskich i randkach na Tinderze ogólnie.
Ale że teraz?
Tak, teraz.
Teraz, dokładnie.
Poza tym, że jest piękna pogoda, to rozmawiamy o tym, jak to jest z tymi randkami Tinder.
No właśnie. No właśnie. I wyłączam y, kamerę, a resztę sobie pewnie będzie sami tak dopowiadać. Dokładnie, na razie. Już ponad połowa drogi w Szczecinie ogólnie nie nagrywałem za dużo, bo, bo było bardzo wietrznie. Jesteśmy w Chojnie aktualnie. Zobaczcie, jaki tutaj piękny stary budynek. Miejscowość Chojna. W drodze do Boleszkowic. A najgorsze jest to, że nie mam możliwości dostać się jakkolwiek do, do Dębna, ponieważ nie ma żadnego autobusu, który kursuje na trasie Dębno-Boleszkowice. I nie ma kto po mnie przyjechać, bo dzisiaj jest sobota i wszyscy piją piwko. <laughs> No co zrobisz? Nic nie zrobisz. W ogóle kupowałem sobie ciuchy pierwszy raz od nie wiem kiedy w galerii handlowej i mam całą torbę szmat, czy szmat, <laughs> ciuchów z, z T K Maxa, bo całkiem spoko cenowo. Patrzcie, kupiłem sobie takie czapejki, czapeczki. Wiecie po ile? Chyba po szesnaście złotych. Nie mogłem takiego czegoś nie kupić. I sobie kupiłem całą, całą torbę.
Chwila prawdy, teraz będzie moja stacja. Miejmy nadzieję, że ktokolwiek będzie jechał samochodem <laughs> do mojej miejscowości, żebym, można powiedzieć, podjechał sobie kawałek na tak zwanego stopa, na okazję. Bo tak jak mówię, żadnego autobusu nie ma, który jest w stanie zawieźć nas do chaty. A dzisiaj sobota, imprezki, grille, więc trzeba sobie jakoś radzić. Trzymajcie kciuki, dojeżdżamy. No i słuchajcie, nikt nie wysiadł na stacji, tylko ja. A i spodziewałem się, że może jednak ktoś będzie jechał w moją stronę. No tak, to jestem w dupie. Ta trasa też nie jest jakoś często uczęszczana. Nic, idę. Postaram się złapać stopa. Ale coś czuję, że to będzie licho. Ludzie się chyba boją brać na stopa. Ostatni raz na stopa to jechałem, nie wiem, na w Azerbejdżanie chyba gdzieś, albo w Armenii. Wieje. W razie czego, jakbym chciał się przejść na piechotę do domu, to jakieś szesnaście kilometrów do Dębna i pewnie jeszcze jakieś dwa trzy kilometry do mnie do domu, więc myślę, że w cztery, w cztery godziny bym doszedł. No nic, nie ma co stękać. Idę. Pięknie tu jest, szkoda, że nic nie jeździ. No nie jest. Poczekamy. Jeden z gorszych moich autostopów w życiu miał miejsce w, w Rio de Janeiro. Czekałem chyba około sześciu godzin i, i nikt się nawet nie zatrzymał. Nawet nie spojrzeli. Obok mnie stała policja z bronią, obok była fawela, więc nie ma co się dziwić, że nikt nie chciał wziąć. Podobno w Rio jest dość niebezpiecznie, na tyle niebezpiecznie, żeby, że ludzie boją się po prostu brać kogokolwiek na stopa, bo mogą... No, pani jechała, myślałem, że mnie weźmie i niekoniecznie jedzie dalej jakaś furka. Nie, zobaczymy. Ale zapieprza to. Czekamy. Może się zatrzyma. Uff, niekoniecznie. No nic. Szkoda, że tak późno jest, bo jest koło godziny dwudziestej coś, więc zaraz już zachodzi słońce tam i będzie ciemno i będzie zimno, no ale no jest takie życie. No a drugi mój A drugi mój najgorszy autostop to był chyba na Filipinach. No nic. Czekamy sobie. Gustavo Lima, Iwo Powiem wam, że dosłownie zaszło słońce tutaj w tym miejscu i zaczęło zajebiście pizgać. Dobrze, że wziąłem kurtkę, bo myślałem sobie, że wezmę. Tam chyba chłopaki jakiś tor wyścigowy mają, bo tylko słychać pisk opon, jak się kurzy, więc ja wyciągam kurtałkę, bo zaraz ciutkę mi się zmarznie. A teraz wiadomo, najgorsza pora na łapanie stopa, bo ludzie nie chcą wieczorem nikogo brać, bo się boją po prostu. A tutaj wszystko jest, i dron, i laptop, i, i wszystko. O, nawet klucze od domu mamy. Uwaga, ubieram tak zwaną bluzę firmową National Geographic. I to jest bluza tak zwana, wiecie, tutaj, a ja tu pracuję w telewizji, więc może ktoś będzie jechał i powie, ty National Geographic, dawaj weźmiemy tego wariata. Nie wiem, co ja sobie <laughs> wkręcam głowę, przecież tego nawet nie widać. Ale wieje zajebiście, więc nie wiem, czy to będzie słychać wyraźnie. A tam po drugiej stronie w ogóle jest kot, który na mnie cały czas się patrzy. Próbuję go zawołać, ale nie działa. Jedzie. To moja ostatnia szansa. Powiem wam, że to przykre, że ludzie nie myślą takimi kategoriami w stylu: o, tutaj jest stacja pociągowa, tutaj teoretycznie jest namalowany przystanek autobusowy i ludzie nie myślą, że no kurwa, tędy nie jeździ żaden autobus do żadnej innej miejscowości i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten gościu, który tutaj stoi z torbą, ja, wyszedł po prostu ze stacji pociągowej i nie ma możliwości dojazdu do domu. Ci ludzie jadą sami, więc no nie wiem, to szkoda, że takimi kategoriami nikt nie myśli. Ale kurwa, bo koronawirus, ale kurwa na tego, na wesele a sto pięćdziesiąt osób pójść na balet, to zajebiście, to się nie zarazimy. Ale no nic, zobaczymy. Jeszcze jedzie jeden, mam nadzieję, że się zatrzyma. Co ty popierdala jak Obudził się prawdziwy Polo. <laughs> Dobra, kiedy kończą się pomysły, robi się zimno. Pora na metodę <laughs> autostopa numer dwa. Tak zwana... Nic tam nie zostawiłem? Nie, chyba. Na litość. Czyli będę sobie szedł wzdłuż drogi. Tu jest zatoczka, tu się lepiej zatrzymać. Ale tu ludzie mają w dupie. A tam na tej drodze będzie widać, że ja po prostu idę. Już trochę przeszedłem. Niewygodnie się z tą torbą idzie, nie ukrywam, bo tam jest jakieś, myślę, nie wiem, piętnaście kilo na pewno, bo jest laptop, jest dron. No ale nic, idziemy trochę. W dzień bym się nie martwił tak. Ale wiadomo, już zaszło słońce i zaraz będzie ciemno, a po ciemaku to nikt nie weźmie. Dobra, kończy się mi bateria. Idę sobie, a patrzcie, jaki jest zachód słońca. Przeszedłem się kawałek na a, piechotę i zaraz będę w pierwszej wiosce. Wieje bardzo. A ten aparat nie ma mikrofonu, więc wieje.
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vou nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar.
A idę sobie. Zatrzymał się jakiś gościu. Witam do Dębna.
Ale płacimy, płacimy i to nie są tanie rzeczy.
Siemano. Dzięki. Co tam? Ratujesz mi dupa, że coś tam jedzie. No i pięknie. Ziomuś mnie podwiózł, akurat był w okolicy i powiem wam tak. Gdybym nie stawiał nic na Instagram, to by nie wiedział. A tak stwierdziłem, że wstawię sobie na Instagram, że czekam na stopa i on był w tej miejscowości obok dwa kilometry, więc ja sobie poszedłem na spacer kawałek i mnie wziął, więc jestem już na osiedlu i będę za chwilę w domu i puenta dzisiejszego spotkania z Tindera. Cóż za piękny zachód słońca dzisiaj. Normalnie fioletowe niebo, no filter. A tu śmietniki. Siemano, wróciłem. Pragnę podsumować wyjazd. Ogólnie wyjazd ten Miał być wyjazdem po to, aby kupić sobie ciuchy. Został zaliczony. Dodatkową opcją miało być spotkanie z widzami. I tutaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ja zawiniłem, ponieważ to takie moje było z dupy poinformowanie ludzi dzień wcześniej, że o słuchajcie, jutro spotkanie, a może na bulwarach, a może w y, Galaksji, a może na Deptaku, a może w Kaskadzie, a może tu, a może tam. To jest gówno, nie organizacja i tu się przekonałem, że kuleję, jeżeli chodzi o marketing i to bardzo mocno, jeżeli chodzi o tego typu załatwianie spraw. Więc jest mi trochę przykro, bo wiem, że później dostałem kilka informacji od ludzi w stylu hej Polo, gdzie jesteś, hej Polo, gdzie byłeś, gdzie cię można łapać. I trochę mi było głupio i przykro, że, że nie zrobiłem tego i też po części nie ogarnąłem się czasowo. Yy, przyjechałem, byłem przekonany, że przyjadę szybciej do Szczecina, przyjechałem później, zaszedłem do kumpla, yy, zanim wyszliśmy zjeść cokolwiek, to już minęło około godziny, musieliśmy porozmawiać, zjedliśmy, więc zajęło kolejna godzina i jak myślałem, że około godziny czternastej będę wolny, tak dopiero o czternastej na dobrą sprawę byłem w tej Kaskadzie, zrobiłem zakupy, no i spotkałem się z tą koleżanką na, na Jasnych Błoniach. I, i bardzo sympatycznie, porozmawialiśmy sobie. E, tutaj możecie wejść na te jej linki, ona, ona posiada takie tam e, social media, e, branżę taką dość chyba specyficzną, niszową. Mówiła, żeby nie wymawiać nazwy, ponieważ YouTube może blokować algorytmy przez to. Więc zachęcam do sprawdzania. Ja też pewnie sobie z ciekawości sprawdzę. I dodatkowo pozdrówki dla Osy, który mnie podwiózł do chaty. I to tyle. Zleciało, tak jak zleciało. Najprawdopodobniej najnowsze odcinki będziecie oglądać w nowych ciuchach, w nowych szmatach. Zajebiście, już nie będziecie pisać mi, że o, Polo znowu ta sama bluza <laughs> w każdym odcinku albo cokolwiek. No nie jest fajnie. Trochę jakiegoś tam autostopa, nie autostopa, próby łapania autostopa, trochę przygody, trochę jakichś tam śmiechów i, i tyle. Tak jak zwykle spontanicznie. Fajnie wyszło jak wyszło i, i tyle. A oficjalnie za tydzień, no w sobotę, w sobotę. Godzinę jeszcze podam dokładnie na Instagramie. Widzimy się w Poznaniu już na sto procent. Podam Wam dokładną miejscówę, w której ja będę siedział i chciałbym, abyście Wy tam przyszli po to, żebyśmy sobie porozmawiali. Siadli sobie normalnie jak ludzie, wypili sobie piwko bezalkoholowe, alkoholowe, chcecie to sobie weźcie flaszkę, yerbę, cokolwiek, wodę. Pogadamy, pochillujemy sobie w Poznaniu. Nie znam jeszcze miejsca, ponieważ nie znam Poznania. Śledźcie naprawdę mojego Instagrama Piotr Polo Przywarski i jakoś na dniach podam Wam szczegółowe informacje.
Gdzieś będziemy chyba nad rzeką, przy takiej miejscówce, co się nazywa Kontenery. Tyle gdzieś tam mi się tylko obiło o uszy i tyle pamiętam. Dobra, uciekam jeść. Widzimy się niebawem. Na razie.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now.